Nagrywacie już?
Proszę wszystkich o powstanie.
Dla Łukasza miejsce, okej. Musicie wstać, słuchajcie, dobra?
Baczność. Sztandar Szkoły Podstawowej numer dwa imienia Bolesława Ścibiorka w Konstantynowie Łódzkim wprowadzić. Do hymnu państwowego. Po hymnie spocznij, proszę usiąść. Bardzo proszę o zabranie głosu panią dyrektor Mirosławę Marszałek.
Dzień dobry. Chciałam zapytać, czy mnie słychać? Bo z nagłośnieniem u nas różnie bywa, ale postaram się y, mówić wyraźnie i w miarę krótko, żeby tutaj nie zniechęcić y, naszych małych gości. Witam serdecznie wszystkich na uroczystym rozpoczęciu roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Szczególnie serdecznie witam wszystkich zaproszonych gości. Witam pana burmistrza Łukasza Napieralskiego. Serdecznie witam panią sekretarz Paulinę Kukielińską.
Serdecznie witam przedstawicieli Rady Rodziców w osobie pana Piotra. Witam serdecznie. Serdecznie witam panią wicedyrektor Kingę Olfirowicz, którą już państwo poznali. Bardzo serdecznie witam jakże licznie przybyłych rodziców i opiekunów naszych dzieci. Witam wychowawców, nauczycieli naszej szkoły. Witam pracowników niepedagogicznych naszej szkoły, którzy również są z nami. Witam także przybyłe media lokalne. Witam panią Agatę Wesołowską i pana Andrzeja Kowalskiego, którzy będą nam towarzyszyć. No i chyba najcieplej i najgoręcej witam moich najmłodszych uczniów. Pozwolę sobie teraz właśnie zwrócić się do uczniów pierwszych klas i do uczniów oddziałów przedszkolnych. Słuchajcie, kochani, jest to dla nas niesamowite wydarzenie. Zawsze pierwszego września, kiedy mamy możliwość powitania nowych uczniów. Moi kochani, nie mogliśmy się doczekać na wasze przybycie. Ja wiem, że to dla was wielkie przeżycie, prawda? Pierwszy dzień w szkole i pierwszy etap waszej nauki, a ja bym nazwała takiej wspaniałej przygody, którą dzisiaj rozpoczynacie. Myślę, że będziecie czuli się bezpiecznie. Dzisiaj towarzyszą wam rodzice, towarzyszą wam opiekunowie, może dziadkowie, ale myślę, że z upływem czasu już będziecie tak samodzielni Że na takich uroczystościach jak ta dzisiejsza będziecie tu tylko z wychowawcą klasy. Moi kochani, bardzo się cieszę, że jesteście z nami, że zechcieliście uczyć się w naszej szkole. I tutaj chciałabym złożyć ukłon w kierunku rodziców, którzy właśnie wybrali naszą szkołę i właśnie chcecie, aby dzieci rozpoczęły tę szkolną przygodę tutaj, skrótowo mówiąc, w dwójce. Moi kochani, chciałabym, aby zabrać z Was ten stres, który być może Wam towarzyszy, zarówno pierwszoklasistom, jak i dzieciom z oddziałów przedszkolnych. Powiem tak, że nim opuścicie dzisiaj mury naszej szkoły, już nie będziecie się niczego bali, już będziecie usatysfakcjonowani tym, bo poznacie swoich wychowawców, dowiecie się dokładnie, co będziecie w tej szkole robili. No ktoś powie tak, no jak to, co będziemy robili? Będziemy się uczyli, prawda? Ale doskonale wiemy, że szkoła to nie tylko nauka i wychowanie, to także wiele ciekawych obszarów, które realizujemy. Tutaj poznajecie nowych przyjaciół, kolegów, koleżanki. Tutaj będziecie uczyli się empatii, przyjaźni, szacunku, takich rzeczy i wartości, które w życiu nam są bardzo potrzebne. Ktoś powie, no tak, nauka jest bardzo ważna, ale gdyby nie towarzyszyły jej właśnie te wartości, o których przed chwilą wspomniałam, to ta nauka nie miałaby sensu. Ze swojej strony, kochane dzieci, drodzy pierwszoklasiści, drogie dzieci z oddziałów przedszkolnych, życzę Wam, aby przygoda, którą rozpoczynacie w naszej szkole, przynosiła Wam radość, uśmiech na twarzy, żebyście po prostu byli szczęśliwi. Ja bardzo tego pragnę, bowiem drzwi naszej szkoły, każde drzwi otwarte są dla Was. Tutaj na Was czekają sami życzliwi ludzie. Zawsze możecie przychodzić do swoich wychowawców, nauczycieli, do mnie z każdym problemem. Będziemy próbowali, jeśli się taki nawet malutki pojawi, rozwiązywać te problemy.
Wspólny. Tak więc, moi kochani, życzę Wam przede wszystkim, aby ten rok szkolny był dla Was takim rokiem, który będziecie wspominali do końca życia. Bo to jest ważne, jak się coś rozpoczyna. Kochani rodzice, opiekunowie, ze swojej strony oczywiście bardzo dziękuję jeszcze raz za przybycie i starym zwyczajem z całego serca proszę o współpracę, o dobre rady, o rozmowy. Tak to zwykle u nas się odbywa i na poziomie Rady Rodziców, ale nie tylko. Tak więc przychodźcie do nas, rozmawiajmy, bo tworzycie jedną wielką społeczność. I żeby proces dydaktyczno-wychowawczy i jeszcze opiekuńczy, kto dalej idąc, przebiegał jak najlepiej, potrzebna jest ta współpraca. Liczę na Was, na Waszą mądrość, na wzajemny szacunek i właśnie na taką współpracę. Chciałabym również z tego miejsca podziękować moim wychowawcom, e, nauczycielom, którzy do tej pory wykonywali swoją pracę z niezwykłą pasją, zaangażowaniem i miłością. Dziękuję Wam za wszystko i życzę Wam, aby ten rok szkolny przebiegał dla Was w atmosferze wzajemnego zrozumienia, radości i poczucia spełnienia. Również moim pracownikom niepedagogicznym życzę wszelkiego dobra w tym nowym roku szkolnym. I moi kochani, już na koniec jest taka fraza, którą wypowiada się zwykle na koniec roku i na początku. Uważam rok szkolny dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty za otwarty. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę i chciałabym oddać teraz mikrofon może zaproszonym gościom, czy pani wicedyrektor, pan burmistrz. Bardzo proszę.
Dzień dobry. Proszę Państwa, oczywiście w pierwszych słowach chciałbym zwrócić się do bohaterów dzisiejszej uroczystości, czyli dla dzieci z oddziałów przedszkolnych, jak i Was, do Was, drodzy pierwszoklasiści. Słuchajcie, ja wiem, że jesteście zestresowani, ale muszę Wam powiedzieć, że będziecie mieć już taki jeden najbardziej stresujący dzień w życiu za sobą, czyli pierwszy dzień w nowej szkole. Drugi to jest już tylko dzień ślubu, więc połowa jest za Wami. Ale żeby trochę rozluźnić tą stresującą atmosferę, muszę Wam powiedzieć, że trafiliście do szkoły, gdzie nie tylko codziennie dzwoni ten prawdziwy lekcyjny dzwonek, ale w pełni podzielam słowa pani dyrektor, trafiliście do szkoły, gdzie są wspaniali nauczyciele, którym się chce, którzy pracują z pasją, są bardzo zaangażowani. To jest miejsce, gdzie nie tylko będziecie zdobywać wiedzę, uczyć się, ale też nawiązywać nowe przyjaźnie, może miłości. Ja muszę Wam powiedzieć, że tutaj na sali jest moja koleżanka, która od klasy, od szkoły podstawowej pomagała mi na muzyce, podpisując nuty, dlatego serdecznie pozdrawiam Justyna i dziękuję. Cieszę się, że też jesteście w dwójce. Proszę Państwa, zwracając się do rodziców, muszę Wam powiedzieć, przychodząc tutaj, tak sobie pomyślałem, że powiem Wam, tym, którzy mają dzieci dopiero w pierwszej klasie, pierwsze dziecko, no to żeby się nie stresowali. Ja mam trochę starszą córkę i mówię, ja już się dzisiaj nie stresuję i w ramach tego, że się nie stresuję, zapomniałem do pracy całej torby i wszystkich dokumentów, które powinienem zabrać, po prostu nie da się stresować, ale chciałbym Wam powiedzieć, żebyście doceniali ten czas, bo on bardzo szybko płynie i za chwilę będziecie tutaj na odbiorze świadectw ósmoklasisty, więc to będzie lada dzień. I proszę Państwa, zwracając się do tych, dzięki którym ta nasza młodzież już od pierwszej, od, zer, od, zerówki, od zerówki, od pierwszej klasy dorasta w tych murach szkoły, czyli do nauczycieli, chciałbym życzyć Wam supermocy, ale myślę, że nie muszę Wam życzyć do rozwiązywania tej supermocy trudnych zadań do nauki, bo to macie perfekcyjnie opanowane. Natomiast, drodzy nauczyciele, chciałbym Wam życzyć supermocy i cierpliwości do rodziców. Bo to dzisiaj jest naprawdę e, trudny zawód, więc mam nadzieję, że ta współpraca będzie się bardzo dobrze układała, a e, wszystko będzie dobrze. Szczęśliwego, udanego roku. Wszystkiego dobrego.
Ja za momencik odczytam listy e, uczniów klas pierwszych i oddziałów przedszkolnych, e, ale z-, chciałabym zakończyć również tą część oficjalną z uwagi na to, że później wyczytane osoby poproszę tutaj do mnie, przedstawi wychowawców i od razu klasy udają się do wyznaczonych sal, żeby się nikt nie zagubił.
Bardzo proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Sztandar Szkoły Podstawowej numer dwa imienia Bolesława Ścibiorka w Konstantynowie Łódzkim wyprowadzić. Spocznij, proszę usiąść. A ja poproszę do siebie panią Beatę Siekierską, która będzie wychowawcą oddziału przedszkolnego zero A. Poproszę pani Beatko. I teraz wyczytam listę dzieci, które bym chciała, żeby do mnie dołączyły.